No cóż, kolego Dzwoniec, widzę, że cztery lata studiów niczego pana nie nauczyły.
Podoba mi się na pierwszym roku.
No to niech się pan specjalnie od tego nie odzwyczaja. No cóż, z tego co tutaj widzę, to czeka nas dziś niezły horror.
Musi być pan przygotowany na wszystko.
No, a czy pan jest przygotowany na cokolwiek?
Znaczy nie no, ja się uczyłem, ale wie pan, jak to jest w akademiku. Mieszkam z trzema kolegami w pokoju. Jeden kolega jest ze wsi i ten, który jest ze wsi, trzyma świnię pod łóżkiem. Ta świnia chrząka, to łóżko się trzęsie, na tym łóżku leżę ja i oczy latają, ja nie mogę czytać. Drugi kolega ma astmę i też chrząka. Do tego, tak podobnie jak ta świnia, do tego stopnia, że kiedyś chciałem od świni pożyczyć stówę.
I co, udało się?
Nie no, co pan, od świni miała tylko pięćdziesiąt. Więc ta świnia chrząka, tamten kolega chrząka, jak nie chrząka, to śpi, jak śpi, to chrapie. Trzeci kolega znosi styropian z całego miasta, bo dorabia przy ocieplaniu bloków. Więc ten styropian trzeszczy, ta świnia chrząka, tamten chrapie. Jak to się wszystko na siebie zwali i to trzeszczy, chrapie, chrząka jednocześnie, no i weź tu się ucz, no weź tu się ucz, no weź tu, ale ja się uczę.
No to nie wiem, nie próbował się pan jakoś zamknąć w sobie?
Kiedy się tak nie odzywałem, to mnie świnia zaczęła gryźć. Myślała, że nie żyje, a świnia to głupia jest, podleci, złapie za rękę. No i naprawdę, chyba tylko w dziekanacie jest większy pieprznik niż u nas.
No, kolego Dzwoniec, proszę nie narzekać na bałagan w dziekanacie, bo chyba tylko dzięki niemu uda się panu skończyć ten rok. No, ale zacznijmy może w końcu. Na początek niech mi pan zreferuje sytuację Francji pod koniec dziewiętnastego wieku.
Kogo, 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 kogo? Nie, kogo, bo tak pan niewyraźnie le, le, powiedział kogo?
Francji, kolego Dzwoniec.
Francji, aha. Francji. Francji.
Tak.
No, w każdym razie mniej więcej wiem, gdzie to jest. Ale nie no, Francji to ja wiem, to, to ja wiem, to nawet na nas ta świnia mówi po francusku. Jak się on tak kopie, tak wi, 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 wi. Mówi. A później z powrotem po polsku.
Niesłychane.
Więc opisz sytuację Francji, tak?
Tak.
Nie Węgier.
Nie, kolego Dzwoniec, z Francji.
Ale nie no, bo dlaczego ja pytam? Bo ja mogę mówić o wszystkim. Mogę mówić o Węgrzech, mogę mówić o Francji, a mogę mówić o Węgrzech.
Wolałbym o Francji.
No dobrze, to już pana wybór. Pan poniesie konsekwencje. Więc opisz sytuację Francji, tak? Czyli co, zaczynamy, tak?
Tak.
Ale już ma pan teraz skołował w głowie, już nie wiem, na czym stanęło. Czy na Węgrzech, czy na Francji, czy na Węgrzech, czy na Węgrzech.
Kolego Dzwoniec, umówmy się ostatecznie. Stanęło na Francji.
Grzech.
Na Francji.
No dobrze, no to już jak pan woli. Nie będę się kopał z koniem. Więc sytuacja Francji była, no jakby to...
Kolego Dzwoniec, ja nie chciałbym panu przerywać, ale...
Tak, tak, słucham, słucham, słucham. Ale nie, właśnie, nie, nie przerwajmy sobie, tak? Jak pan czegoś nie wie, to niech się pan pyta. Właśnie fajnie, pomagajmy sobie.
No więc pomogłaby mi odpowiedź na pytanie, czy to jest wszystko, co pan wie na ten temat?
Śmiało, śmiało, śmiało. Nie, nie, choć nie ukrywam, że jest to zdecydowana większość.
W takim razie może spróbuje pan jakoś rozwinąć ten temat.
Tak, dobry pomysł. W ogóle mi się pan podoba. E, profesor, wie za co forsę bierze. Więc y, rozwinąć, tak. Y, a, a na czym stanąłem? A, a, tak, tak, tak.
Eee...
Aha, czyli to już mówiłem, tak? No to dobra, umówmy się, że trójkę mam, powalczymy teraz o piątkę. No więc y, sytuacja Francji była w bardzo trudnej sytuacji.
No kolego Dzwoniec, muszę przyznać, że pod względem językowym to zdanie było naprawdę brawurowe.
Dziękuję. Co, jeszcze coś? Ale pan ciśnie. Więc sytuacja Francji była w bardzo trudnej sytuacji. Podobnie sytuacja wyglądała na Węgrzech, gdzie generał Rakoczy wkroczył do Budapesztu, aby pod pozorem spotkania się z generałem...
Kolego Dzwoniec, nie chcę słyszeć już ani jednego słowa o Węgrzech.
Hitler był najgroźniejszym z hitlerowców. Ale Drzymała robił go w wała.
Tak?
Tak.
A w jaki sposób?
Drzymała miał wóz. Miał wóz i się chował. Raz pod wozem, raz na wozie, a Hitler wokół tego wozu. Gdzie jest Drzymała? Gdzie jest Drzymała? Wóz Drzymała! A Drzymała pod wozem, pod wozem, pod wozem. Tylko Hitler widział. A Drzymała dzielny dał nogę i następnego dnia był już w Budapeszcie. Gdzie spotkał się z generałem Rakoczym, aby pod pozorem spotkania się z generałem Bemem polski ślad wyruszyć wspólnie, wyruszyć wspólnie do... Wyruszyć wspólnie...
Słowianie żyli w domach z drewna, gdzie dym wychodził mniejszymi otworami, a Słowianie większymi. Jak chcieli rozpalić ogień, to pocierali o siebie krzemień o krzemień, chyba że któryś z nich był leworęczny, to wtedy wiadomo odwrotnie. A pod spód podkładali stare gazety. To się wszystko jarało, się wszystko paliło. Trudno było rozpalić taki ogień, ale Słowianie byli wytrwali. Dlaczego? Dlatego, bo mieli narządy z kamienia.
To bardzo ciekawe, co pan mówi, kolego Dzwoniec, ale jaki to ma związek z Francją?
Dobre pytanie. Naprawdę mi się pan podoba, widać, że pan słucha. Więc jaki to ma związek z Francją, tak? To ma związek... Radziecki? Nie, radziecki nie. Stara francuska bagietka jest twarda jak kamień. Jak ją połknął generał Świerczewski, no to się kulą nie kłaniał, no bo ja chcę się nachylić, a tu stoi bagieta przy. W ten sposób jego samochód dostał trzy kule w brzuch, to była chyba zasadzka Stowarzyszenia Ordynacka, ale Świerczewski nie okapał. Dlaczego? Dlatego, bo się odgiął, strzelił z łuku, z jakiego? Z Kurskiego i tak padł upragniony dla Francji de Gaulle. Tak padł upragniony dla Francji de Gaulle, Zidane, Francja. Koniec! Znaczy nie wiem, może ja czegoś nie doczytałem, ale ta świnia mi wszystkie książki zeżarła. Co pan się nie odzywa? No, zatkało pana?
Postanowiłem uczcić tę tragedię minutą ciszy.
Czas minął.
I pański na tych studiach też.
Co dostanę?
Prasłowiańską pałę.
No ale mi, dlaczego, dlaczego? No nie, nie, dlaczego nie?
A ui, ui!